Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Siemaneczko, witam was Crow, a dzisiaj gramy w Minecrafta, oczywiście Survival, sam, nie multiplayer. Więc tak, jak widzicie, wybudowałem dom. Yy, tylko tak, wybudowałem go w innym miejscu, bo po prostu tu było mi lepiej, fajniej, tak. Tak wygląda ten mój dom. Tak, mamy tu, no, mamy kamienie różne. Tutaj mamy broń i drzwi, nie wiem skąd się znalazły. Tutaj mamy piecyk i do crafting. A, nie ma tego. Kurna, też nie mam tego drewna zaraz. Będzie trzeba węgiel znaleźć. Yy, drewno, drewno tu jest. Powinno cztery wystarczyć. Dobra, przez łóżko hop. I tyk. Dobra, jest. Trzeba, pasowałoby coś zjeść, to zjemy sobie. Dobra, już. W tym odcinku sobie trochę pokopiemy. O kurna, skacze nam. Ten miecz mamy? Mamy! Dobra, zamykajcie się. No, więc teraz uciekamy do kopalni. Pokażę wam, gdzie jest. I trochę sobie tego poszukamy. Węgla od tu. Jak widzicie, już trochę pokopane. Sobie zejdziemy w dół. Poszukamy sobie węgla może. Gdzieś tu był węgiel, widziałem. O, idź. Tylko gdzie ten węgiel był? Dobra, tutaj woda, to tutaj coś czuję, że to zalepię, bo to mnie wkurza. Już tu wpadłem. Uwierzcie, i nie było fajnie. Kurna. Iść tam czy nie iść? A mam te.
Dobra, idę, najwyżej się zabiję. Tu. A, tu znów wodę mamy, więc nic takiego ciekawego nie ma. I tam. Więc zawracamy. Bo tu nic widzę, że nie ma takiego ciekawego. O, tu było, o, tu jest węgiel, widzę. Dobra, jest. Kurna, co to tak słabo. Weźmy sobie ten. No nie, to tak po prostu to. O. U, ile tego tutaj jest. Weźmiemy sobie e, tak. I postawimy sobie tu, o. Bo widzę, że tutaj tego węgla jest dużo, więc sobie wykopiemy go. Dobra. O, tu widzę. O, jak tu dużo węgla, patrzcie. Przepraszam, że ten, ale mam katar. Ale tyle tutaj tego węgla widzę. No tu, ja nie mogę, tutaj jest normalnie. Wezmę sobie, tam może to zalepię. Bo mnie wkurza ta dziura. O, jest. Zalepim sobie. Yy, nie mam kamienia. Tutaj jest. Dobra. I tryk. O, od razu lepiej. I kilof. I idziemy. Eee, myślałem, że więcej jest, to tylko tyle. Dobra, ale zawsze coś. No i piętnaście węgla. Jest tu jeszcze? Nie ma. Też tu nie ma. Może gdzieś tam. O, jest. Coś innego, ale jest. Tam już nie widzę tego, mało było. Więc bierzemy jeszcze to i sobie porozświeca, porozświecamy.
A tu jeszcze. O, węgiel widzę. Kopiem. Jest. A tam? Ja nie mogę, ile tu tego jest. Ja tam sobie wrócę, bo gdzieś się zgubię. A ja dobrej pamięci nie mam. Dobra, zawracamy. Do domu pójdę. Tam blisko. Nie, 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 nie. Po światach trzeba zawalać. Dobra, tu. Nie, tam wysoko trzeba teraz iść. Hehe, dobra, tak. Tak, tak. Tak. Jest, wyszliśmy. Nie. O, myślałem, że wpadniemy, ale nie wpadliśmy. O, tutaj coś widzę. Ło. Dobra, mamy. O, tam idziemy. To kopalnię sobie do, zrobimy. Znaczy kopalnia jest, ale tutaj widzicie. Więc tak kopiemy sobie. Dobra, drobinki mamy. Uch, myślałem, że nie mamy. Widziałem, mam sześćdziesiąt cztery, cały stak. Dobra, idzie. A! Ja nie mogę. Yy... A teraz? Dobra, tutaj dziury teraz sobie postawimy. A, jest. Może zrezygnuję, w innym odcinku będziemy tu kopać dziurę. Ale trochę kamienia sobie pokopiemy. O tu. W następnym odcinku sobie na polowanie pójdziemy. Poza odcinkiem sobie robię, porobię sobie dziesięć strzał.
Będziemy sobie strzelać. O, węgiel! Kop, kop. O, jeszcze jest to, kurde. Ja nie, aga tutaj kopalnia tego węgla jest. Nakopię sobie teraz. O, tu jeszcze. O. Tutaj widziałem. O. O, tu jest. Tu jest. Tu jeszcze. O, już nigdzie nie ma. Dobra, teraz wyjdziemy sobie. Odbuduję tu. I drabinki wstawimy. Więc idziemy teraz do domku coś przekąsić. Ty kurna, coś nas atakuje. Ludzie. Tylko co to było? O kurna, nie! Nie! Zombiak nas atakował, widzieliście? Nawet się dobrze nie przyjrzałem. Biegniemy naokoło, w dupie mam. Kurna, zaraz wyjebie się tutaj. Przepraszam. Nie! Zabiłem się.
God! No! God, please, no! No!
Zabiłem się. He, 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 he. Nie. Odrodziliśmy się w domu. Tutaj są te? Są, kurna, ja to zniszczyłem. Oj, dobra, nie wiem, gdzie to było nawet. Ty, drzwi też nie ma, idź. Więc mi się zrypało. Czekajcie, włączę sobie od nowa save.
Nie no. Dawaj, do góry, no. I jest. Uch. No, gdzie mam? Idę tam do tamtego znów sobie. Kurna, nie to. To ile węgla straciłem, widzieliście? Biorę miecz, biorę to i to. No i zajebiście, idę na... Kurna, nie chcę się wyłączyć. No co mi się wyłączasz? Sklep, po co? Minecraft. Tu. Dobra, włączamy. Jeszcze raz załączymy. I się pożegnamy. Ja spróbuję odnaleźć tamto, co straciłem. Ja to wiem mniej więcej, gdzie to jest. Nie tak. Albo już teraz pójdziemy i się pożegnamy potem. No dobra, odbuduję to następnym. Teraz idziemy sobie. Miecz biorę. A kurna, coś nas zaatakowało, najgorsze nie wiem co. Dobra, biegniemy. Może nas znów nie zaatakuje ten jebany zombiak. Dobra, skakuj, skacz. Gdzie to tylko było? Tu gdzieś? Nie no, bo zginę znów. Widzę, że nie tu, może... A to gdzieś tak spadłem chamsko. O, tu! Jest! Odnaleźliśmy. Uhu! O! Więc może na tym się pożegnamy. Cześć! Sub... Jak wam się spodobało, to zlaj... zlajkujcie. No. I na razie.